Dzień dobry, moi kochani. Z tego oto tutaj miejsca, czyli z mojej skromnej pracowni, chciałabym Wam pokazać, co dzisiaj uszyłam dla Lucy. Powstała tutaj oto taka obroża. Obroża jest zrobiona na wymiar. Materiałem, który wybrałam tutaj, jest poliester wodoodporny, dzięki czemu naprawdę nie jest to materiał brudzący się na spacerze. Możecie zachować czystość tej obroży. Można ją również wyprać, w razie czego, gdyby się lekko ubrudziła. Obroża jest właśnie uszyta na wymiar pod szyję Lucy. Co jeszcze mogę dodać? Ma złote okucia, jest regulowana, także można w każdym dowolnym momencie ją zwiększyć lub zmniejszyć. No i to chyba tyle. Jeżeli jesteście zainteresowani, można sobie wybrać oczywiście dowolny wzór, podać mi wymiary, a wtedy ja uszyję takie coś. Zapraszam serdecznie.